Cześć chłopaki!
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie kierownik.
Coś wam pokażę. Poczekaj tylko. Kurwa. Chodźcie, pokażę wam coś.
Chodź, kurwa, przecież.
Ćwiczę jogę w domu i patrzcie, co opanowałem. A kurwa! Kurwa! Złamany!
Co by to opierdolić dzisiaj? Co my to mamy? Proszę bardzo, proszę, proszę, galaretka nie. Serek żółty, dziękuję bardzo. Kurwa, nie, to na później. Jogobella light, kurwa, wszystko light, wszyscy na diecie, kurwa, w Polsce są. Co tu trzeba mieć? Wrzątek? Skąd ja, kurwa, wrzątek wezmę? Kubuś! Za dużo kalorii, kurwa, za dużo witamin. Pasztet wyborny, ja pierdolę. O, kurwa, kureczki kierownika. Mm. Uff. Kurwa, mać, to jest pierdolnięty człowiek. Tylko się nie da to kurwa jeść. O, jest. Fu, kurwa. Włocławek i mamy kurwa wygranego, no. O nie, nie mamy wygranego. Cześć Mariano, co tam?
Ja tak na chwilkę, bo mam zajebisty pomysł na program.
Mów, kurwa, słucham cię. Dajesz.
I po prostu muszę się z kimś podzielić.
Okej, znam to ciśnienie, dajesz.
Można by było co tydzień robić zbiór takich najfajniejszych filmików z internetu.
No.
Ktoś by tam, wiesz, omawiał, coś tam skomentował, jakiś żarcik walnął. Ale najlepsze, że to by internauci tworzyli. Wysyłali, wiesz, tam propozycje, filmiki. Co ty myślisz?
No nie jest to głupie, to ci powiem na pewno. Tylko że taki mały szkopuł jest, że taki program już mamy. A to się wytnie. To się nazywa Update, nie wiem czy widziałeś. Chyba już chuj te, te ogórki będą.
Znaczy, że się spóźniłem.
No jakieś cztery lata. Jakieś sto sześćdziesiąt odcinków moich. Ale wiesz, pomysł kurwa dobry. Zamysł jest... Zamysł jest okej. Ale wiesz, pracuj dalej.
Bo jeszcze mam pomysł na taki program.
Hmm?
Nazywałby się Uliczna Kosiarka. Ale to mogę ci potem opowiedzieć. Jeszcze. Jesz jeszcze atom.
Też dobre.
Tak, ciekawostki naukowe.
Atom.
Jakaś Azjatka by mogła prowadzić coś.
Prawdę? Do domu, kurwa.